Informacja z ostatniej chwili. Pociąg z Coca-Colą wykoleił się na wysokości drogi E trzy prowadzącej z Wojanowic do Palionowa. Niestety ta przykra wiadomość dla fanów Coca-Coli będzie bardzo bolesna, ponieważ Coca-Coli nie będzie już w sklepach.
O nie, widzowie, czy wy to słyszeliście? Co to w ogóle było za informacja jakaś? Że nie będzie już więcej Coca-Coli w sklepach, bo się pociąg z Coca-Colą wykoleił. My tego tak nie zostawimy i dzisiaj zbudujemy pociąg, który doprowadzi wszystkie Coca-Cole do każdego sklepu w Polsce. I każdy z was będzie mógł sobie napić Coca-Coli, tylko pamiętajcie, niedużo, bo w ostatnim odcinku wypijemy jej za dużo. Jeśli nie widzieliście, to konkretnie wpadajcie. Yy, ale teraz muszę iść do Milki, muszę ją zapytać, czy ona mi w tym pomoże. Ale patrzcie tylko to, w ogóle pomiędzy domkiem Bola a Milki stoi w ogóle jakaś wielka Coca-Cola. Ale spoko, spoko, my doprowadzimy do tego, żeby Coca-Cola dotarła wszędzie, do każdego sklepu i zrobimy to własnymi rękoma, więc dzisiaj zobaczycie prawdziwy, działający pociąg Minecraft, który będzie wiózł Coca-Colę. Ale dobra, muszę iść do Milki. Milki, Milki, szybko, szybko! Co ty robisz?
<laughs> To moje dwie ostatnie butelki Coca-Coli!
O nie, no Milki, ja wiem, jest ciężko, jest ciężko, ale spoko, damy radę.
<laughs>
Zrobimy pociąg, który dowiezie tą Coca-Colę do każdego sklepu w Polsce.
What?
No naprawdę, naprawdę, my to zrobimy, my to zrobimy, pomożesz mi?
My? Nie. No oczywiście, że tak, ja uwielbiam Coca-Colę, zwłaszcza Coca-Colę Zero oczywiście.
Tak, no to super, dobra.
Robimy to!
Dawaj Miki, słuchaj, w takim razie musimy znaleźć szybko miejsce, żeby zrobić stację normalnie kolejową. I jak zrobimy stację kolejową, to wtedy będziemy mogli zrobić prawdziwy pociąg, więc dobra, chodź, może znajdziemy jakieś fajne miejsce, gdzie by tutaj stacja kolejowa pasowała. Masz jakiś pomysł?
Hmm, myślę, że musi być to w miarę dużo miejsca i to takiego płaskiego. Może tutaj gdzieś za moim domkiem, gdzieś tutaj.
Okej, no dobra, jest, dobra, to wziąłem sobie w takim razie siekierkę i zrobimy sobie tutaj miejsce, żeby zrobić po prostu tę stację kolejową, więc tutaj patrzcie, set, glass, block, oczywiście zrobimy. I Milki, jakie bloki wykorzystamy do tego, żeby zbudować w ogóle stację kolejową? Myślę, że może jakieś czerwone, co ty na to?
Dobra, właśnie mi się chciałam powiedzieć nawet, że mi się kojarzy z jakimś czerwonym z cegłą, ponieważ u mnie na dworcu w Pszczynie był dworzec z cegły i to jest moje jedyne skojarzenie po prostu z dworcem.
Uuu. Okej, no to super, w takim razie wpiszemy sobie cegła i weźmiemy sobie oczywiście cegłę, weźmiemy sobie jakieś takie ceglane płytki, weźmiemy sobie ceglane schody, ale weźmiemy sobie też może jakiś kolor czerwony, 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 wezmę sobie czerwony beton. A jakie drewno by pasowało do ceglanych rzeczy?
Jakieś ciemne, bym powiedziała.
Ciemne drewno, dobra, jakie tutaj mamy? Mamy świerkowe, mamy tutaj ciemnodębowe deski, więc te dwa mogą faktycznie pasować.
Mhm.
Ej, zobaczcie, ty, to wygląda chyba dobrze. Dobra, wiecie co, widzowie? Weźmiemy sobie te ciemnodębowe deski, one na pewno będą nam pasowały do naszej stacji benzynowej. No to co, nie ma co po prostu przedłużać, ja już tutaj szybko zrobię może jakiś mały kwadracik. Ty będziesz mogła się zająć, żeby zrobić jakieś, wiesz, takie, tą stację kolejową tak, no, troszeczkę od środka, czy coś takiego.
A ja w tym momencie zajmę się po prostu torami, więc dobra, robimy sobie ściany, czyli bricks, patrzcie to, proszę bardzo, o i mamy to!
Oczywiście. O!
Dobra, na takiej wielkości, Milki, będziesz mogła już robić swoje, po prostu, to znaczy swoje, będziesz mogła po prostu robić yy, stację kolejową, a ja w tym momencie wezmę tor kolejowy, który będzie normalnie działał, kolejowy, patrzcie to, tor kolejowy w Minecrafcie, no to jest niesamowite po prostu, więc stawiamy sobie go może w tym miejscu, o, patrzcie, i przeciągniemy go sobie przez całym te miejsce, te tu, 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 o, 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 nie, zbyt daleko, zbyt daleko, ale spoko, do tego miejsca mogę sobie to przeciągnąć. Milki, zobacz, jakie to jest fajne w ogóle, widziałaś to kiedyś?
Pokaż. <gasps> Wow, i zarąbiście to wygląda.
I potem normalnie będziemy mogli budować własny, normalnie prawdziwy, yy, wiesz, pociąg, który będzie jeździł.
Okej, okej, nie mogę się doczekać w takim razie.
Więc to będzie naprawdę, naprawdę spoko. W ogóle zrobię sobie może jeszcze troszeczkę więcej płaskiego miejsca, żeby nasz pociąg mógł być po prostu dłuższy i żeby dostawa Coca-Coli no była naprawdę, naprawdę solidna. Więc tutaj sobie zniszczymy, weźmiemy to i klikniemy sobie może do tego miejsca, niech będzie cud, żeby to wszystko usunąć. No i teraz oczywiście jeszcze tylko poprawimy, żeby tutaj było bardzo ładnie y, trawiaście. Więc patrzcie, to set, <laughs> grass block, o, teraz będzie perfekcyjnie, teraz mamy perfekcyjnie. No i co? No i wystarczy tylko powiększyć jeszcze te tory, proszę bardzo. Myślę, że jeszcze troszeczkę je możemy jeszcze nawet troszeczkę powiększyć, więc proszę bardzo. I proszę bardzo, no dobra, tory na początku mamy naprawdę, naprawdę spoko, ale pamiętajcie, że będziemy mogli je robić naprawdę w każdym kierunku, przez wodę, przez y, naprawdę każdy możliwy element y, świata będziemy mogli je zrobić. I teraz potrzebujemy oczywiście stację, czyli weźmiemy sobie stację kolejową i postawimy ją może gdzie, w którym miejscu tą stację można byłoby postawić. Dobra, y, klikniemy może sobie w tym miejscu, o nie, czekajcie, najpierw kliknij na docelowy tor, okej. Docelowy tor.
I co tu się dzieje? Jestem w szoku, to jest tak skomplikowane.
Mm, tak, no jest to, jest to skomplikowane, ale no spoko, spoko, my sobie damy radę. Tylko właśnie, jak kliknę sobie w tym miejscu i kliknę sobie tu, to jak, jak bardzo długie będę miał tą stację kolejową. Muszę ją teraz uruchomić, więc stwórz nowy pociąg. I gdzie ja to będę mógł robić? Tylko w tym miejscu? Ej, a nie, nie, dobra, to będzie mogło być faktycznie mega długie. Ale czy to wystarczy, żeby zrobić nasz pociąg? Mi się zdaje, że wystarczy, więc Milki, patrz to, normalnie w tym miejscu możemy postawić sobie już, o, takie elementy i proszę cię bardzo, jak to będzie wyglądać kozacko.
Słucham.
Dobra, ja to sobie może zniszczę na razie, bo tego nie potrzebujemy aż tak dużo zrobić. Zaczniemy sobie może od tutaj, żeby to zapoczątkować, tylko wiecie co, skończmy na razie stację kolejową, dobra. E, widzę, Milki, że ty już naprawdę sobie dobrze dajesz radę z tym.
Oczywiście, właśnie robię tutaj siedzonka, poczekalnię, że tak powiem, taką.
O, okej, no to, to jest naprawdę, naprawdę super pomysł, bardzo mi się to podoba.
E, mi się zdaje, że tutaj bym mógł zrobić coś w sumie już jakiś dach. Więc zrobimy sobie może dach może z tego ciemnego drewna, ciemno, ciemnodębowe deski. Ciemnodębowe deski tutaj proszę bardzo dla mnie oraz mamy ciemnodębowe deski. Zrobimy sobie jakiś taki mały, skromny dach, który będzie tutaj ładnie wyglądał, a potem zrobimy sobie oczywiście takie, nie wiem jak to się nazywa, taki daszek nad, nad peronem. Nie wiem jak to się nazywa, ale trudno. <laughs> Nasza stacja kolejowa wygląda w tym momencie w ten sposób. Zobaczcie, że mamy już zrobiony pierwszy peron, gdzie będzie dostawa Coca-Coli, więc tutaj będzie tej Coca-Coli naprawdę, naprawdę dużo. A Milki, widzę, że ty tutaj też zrobiłaś już naprawdę sporo rzeczy.
Tak jest, staram się właśnie ogarnąć bardzo fajną rzecz, ale to zaraz zobaczycie, widzowie, co ja tutaj wymyśliłam.
Wow! Ej, dobra, to będzie naprawdę, naprawdę super, ale wiecie co, fajnie by było, gdyby na przykład nasza stacja kolejowa, no miała jakieś logo, więc zaraz zobaczycie, co my tutaj wkleimy. Właśnie w łapce trzymam logo naszej stacji kolejowej, więc tutaj można gdzieś ją tutaj wkleić, ale może w którym miejscu? O, dobra, wkleimy ją w tym miejscu, więc sobie to tylko trzeba będzie to powiększyć, więc prawo, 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 prawo i góra! I patrzcie tylko to i pyk! Patrz to, Milki, zobacz, jakie mamy logo fajne!
Już idę, czekaj, czekaj, gdzie to jest?
Ja nie mogę, to jest tu nad tobą, zobacz, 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 P K P Intercity Minecraft!
<gasps> Wow! Ej, ale fajnie to wygląda, jestem w szoku, jak ty to zrobiłeś tak szybko, wow, ej, serio.
No. No widzisz, teraz to, teraz to mamy piękne logo w Minecrafcie P K P Intercity, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejszy jest pociąg, który właśnie będziemy teraz budować, tylko wiecie co, ja chyba musiałbym tą stację troszeczkę przenieść, żeby nasz pociąg był troszeczkę szerszy, więc stację może sobie kliknę, o, w tym miejscu, tylko docelowy tor weźmiemy oczywiście tutaj i czy ja mogę stawić na przykład stację w tym miejscu? Mogę! Ej, dobra, teraz to będzie naprawdę, naprawdę super, więc to miejsce też będzie można jakoś przygotować, na przykład, o, zrobimy coś tylko takiego, o, proszę bardzo. I tutaj doprowadzimy taką leciutką ścieżkę, żeby wiadomo, nic się tutaj nie wydarzyło. Dobra, proszę bardzo, stawiamy tutaj, o, stwórz pociąg, więc tutaj będziemy mogli już nasz pociąg stworzyć, a mieć naprawdę miejsca dużo na ten pociąg będziemy mieli. E, chciałbym jeszcze może tylko jakiś taki dać mur, albo, e, Milki, wiesz może jak się nazywa taki przedmiot, który na drodze się stawia, żeby, wiesz, żeby... O, już mam, nieważne.
<laughs> Nie wiem, o co ci chodzi nawet.
E, E, taki przedmiot, który, który jest takim pachołkiem, pachołkiem takim, o, ale już go mam.
Ale dobrze, że znalazłeś. Mhm. Ej, chodź do mnie, musisz zobaczyć coś, co zrobiłam.
Uuu, dobra, w takim razie idę.
Nie jest to najpiękniejsze, ale zrobiłam rozkład jazdy.
Co ty gadasz? Czy my będziemy mogli pojechać na Wojanowice, Palionowo, Kidowice i Dirtowice?
Zgadza się, zgadza się.
O, ja cię, to pojedziemy do każdej możliwej wioski tym pociągiem, ale super, dobra. Milki, słuchaj, mi się zdaje, że mamy już gotowy peron, więc on wygląda naprawdę spoko.
Tak.
Zobaczcie, widzowie, tylko jak on wygląda. Mamy tutaj ceglany, prawdziwy budyneczek, mamy nawet logo P K P Intercity Minecraft, ale także mamy tutaj już możliwość budowania pociągu, więc Milki, słuchaj, zacznijmy od tego, żeby nasz pociąg miał w ogóle taki, mm, nie wiem jak to się nazywa, po prostu wagon, w którym się jedzie, więc zaczniemy może od takiego wagonu.
Okej.
Weźmiemy sobie kolory oczywiście czerwone, bo to będzie wagon Coca-Coli. Em, więc czerwony kolor oczywiście tutaj raz musi wlecieć. Może jakiś fajny czerwony jest, e, tylko po angielsku. Ten jest fajny, to wygląda też w porządku. Weźmiemy sobie oczywiście tutaj sofę, żeby można było sobie tam usiąść. Weźmiemy sobie szybę, albo nie, może nie, nie szybę, tylko e, szkło sobie weźmiemy. To szkło weźmiemy sobie akurat zwykłe i biały może, żeby tutaj troszeczkę przełamać tylko te kolory. Więc w tym miejscu proszę cię bardzo, Milki, możesz normalnie budować i to będzie... E, czemu ty masz maskę jakąś?
Ja, ja jestem, bo ja jestem maszynistą.
Ej, jesteś maszynistą?
Yes.
Nie, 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 tak być nie może. Patrz tylko to, jak tu wygląda. Zrobimy sobie wagonik i w tym miejscu...
Okej. Okay. Ja na razie patrzę się, co ty robisz.
Na razie, wiesz co, na razie robię podstawę naszego wagonu, żeby nasz wagon w ogóle miał jakieś takie, no, rację po prostu jeżdżenia, żeby on sobie mógł po prostu jeździć, więc zrobimy sobie coś takiego, tylko czy to nie będzie za duże?
Mhm. Mhm.
Yy, no, może trochę być za duże, więc zmniejszymy sobie o jedno. No a tutaj oczywiście trzeba będzie dać takie piękne rzeczy, tylko yy, to jest troszkę krzywe, to musi być o jedno szersze. O, w tym miejscu musi być o jedno szersze i lecimy sobie teraz normalnie do góry, żeby to ładnie wyglądało.
Na pewno, a nie o jeszcze jedno? A nie, dobra, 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 dobra.
Nie no, tak jest git, tak jest dobrze. Tak jest dobrze.
Tak, masz rację.
Tutaj w ogóle zrobimy sobie miejsce na drzwi, yy, więc tutaj zrobimy coś takiego. Tutaj będziemy dawali szybę, żeby dużo było widać, więc ta szyba też musi być równie duża. E, zrobimy może coś takiego, żeby to wszystko było połączone i żeby nic się tam nie zbagowało. No i wysokościowo, tak, to będzie pierwszy wagon, który będzie jakby taki, e, no wiadomo, że tam będzie siedział sobie motorniczy i będzie sobie po prostu tym pociągiem kierował, ale my musimy wziąć oczywiście e, rzeczy do, do naszego tutaj e, wagonu, czyli co my będziemy potrzebowali, co możemy stąd wziąć.
A to będzie pierwszy wagon? Mhm. Mhm.
Gdzieś tu powinny być takie drzwi fajne. I patrzcie tylko to, mamy normalnie świerkowe okno, które możemy sobie tutaj dać i normalnie będzie wszystko przez nie widać. Wow, dobra, te okna będą, będą dobre, więc damy sobie tu i tutaj takie okienka, żeby można było po prostu patrzeć sobie, co jest tu i tam.
Uuu.
Więc dajmy sobie tutaj takie okienka i damy sobie drzwi do pociągu. Mirki, patrz tylko na te drzwi do pociągu, jak one działają.
Wow, ej, wiesz, że jest taka piosenka.
Jaka?
Wsiąść do pociągu byle jakiego.
Byle jakiego. No była taka piosenka.
Nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet.
O! Teraz nie mogę wejść do tego pociągu. O, już mogę. O, proszę bardzo, zostawimy tutaj sofę. Sofa jeden, sofa dwa, żeby sobie wiadomo, można było jakoś tutaj usiąść. E, weźmiemy sobie też może oczywiście potrzebną rzecz, czyli...
Ej, ja tu mam coś ładniejszego.
Co byś, co masz takiego?
No zamiast tego, patrz, mam też takie.
Uuu.
Ej, tak, tylko to są typowo pasażerskie.
Co jest? That's cool.
Ej, no to weź to rozłóż, to rozłóż, to na pewno będzie spoko.
Dobra, to wiesz co, tu- tutaj zostawię taki, in, wiesz, taki ekskluzywny wagon, a następny zrobimy taki pasażerski.
Dobra, dobra, my potrzebujemy też również ster, a gdzie jest tutaj ster? I musimy ten ster postawić w tym miejscu i w tym miejscu. Niech będzie, że postawimy te stery w dwie, dwie strony, żeby po prostu y, mógł sobie ten nasz maszynista, y, który będzie tutaj jeździł, y, jechać w drugą, y, jedną i drugą stronę. Czy coś jeszcze mamy fajnego, co można byłoby dodać do tego pociągu? Mi się zdaje, że trochę takich rzeczy będzie, więc sobie na razie zostawimy tak, jak jest tutaj. A widzę, że Milki, ty już budujesz drugi wagon.
Jest, jest, dokładnie, przynajmniej staram się.
O, to super, wiesz co, Milki, pamiętaj, że musi być wagon, w którym będzie wielki zapas Coca-Coli, bo zobaczcie, co my tu mamy, mamy normalnie kolę, ale mamy też coś jeszcze, mamy tutaj, o, e, jak to wpisać w tu, o, D, R, I, drink, patrzcie to, mamy normalnie półki z Coca-Colą, więc to również nam się przyda, ale mi się zdaje, że tutaj już trzeba będzie dać sobie Coca-Colę, w ten sposób zrobimy taki paseczek, żeby było wiadomo, kto to jedzie, że to jedzie wielki pociąg Coca-Coli z dostawą Coca-Coli do każdej możliwej wioski w Minecrafcie.
Uhuhu.
To na pewno będzie e, musiało być tak oznaczone. E, damy sobie tej Coca-Coli dużo, dużo więcej. Tylko tutaj może takie okienka jeszcze damy. O, pyk. Takie okieneczka damy. A następny już... Ej, nie trzeba tego łączyć, Miki, to się połączy samo, bo to jest tak zaawansowane, serio.
Aha, no dobra, ja to tak zrobiłam, żeby po prostu, wiesz, bo się bałam, nie?
No, naprawdę. Nie no, wiadomo, wiadomo, tylko ja, coś, ja chcę tutaj wejść, ale nie mogę. O, mogę teraz wejść. O, jestem, o i pyk, i mamy tutaj drzwi z dwóch stron, więc wygląda to naprawdę mega, mega, mega fajnie. Dobra, dajemy sobie tutaj kolejne wagoniki, więc tutaj wagonik kolejny będzie tutaj leciał. Pyk, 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 pyk. O, i jest bardzo dobrze. Tutaj mamy kolejny już y, wagonik i wiesz co? I w tym wagonie możemy zrobić taki, y, jak są w Polsce takie wagony Wars, czyli z takim jedzonkiem, to my możemy zrobić sobie wagon z Coca-Colą, żeby po prostu była, były po prostu, o, w tym miejscu patrz, dużo Coca-Coli, dużo Coca-Coli.
No. O, dobra.
Pyk, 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 Coca-Colka raz, Coca-Colka dwa i Coca-Coli naprawdę dużo teraz sobie będzie można sobie wziąć. I zrobimy sobie może jakieś stoliki, więc weźmiemy sobie może table, e, to, albo po prostu stół napiszemy. No, stoliki nie są może zbyt ładne akurat, ale, ale damy sobie te stoliki.
Nie no, jest ładnie.
Weźmiemy sobie może jakieś krzesełko, jakieś takie fajne krzesełko, no może takie, no w sumie wygląda, wygląda nawet git, nie ma tragedii z tym krzesełkiem, więc tutaj będzie można się po prostu napić Coca-Coli, bo tej Coca-Coli mamy dużo i ta Coca-Cola będzie za darmo, więc nie będzie trzeba po prostu kupować tej Coca-Coli i płacić za nią, bo dostanie się ją za darmo w naszym wagoniku, więc jeśli chcielibyście taki wagonik, to napiszcie, może ktoś taki wagonik zrobi. Dobra, stawiamy tutaj oczywiście bloki Coca-Coli, ale tutaj, Milki, w tym wagonie, który ty budujesz, musi być wielka dostawa Coca-Coli, żeby po prostu, e, no wiesz, no wszystko musiało być z Coca-Coli, żeby no...
Mhm. Ja bym zrobiła właśnie cały taki coca-colowy ten wagon.
Tak, dobra, i ta Coca-Cola po prostu pojedzie na każdą możliwą wioskę.
I potrzebujemy tylko jakieś pudełka, czyli weźmiemy sobie może jakieś beczki. O, damy sobie beczki i w tych beczkach będzie po prostu Coca-Cola, Coca-Cola. Coca-Cola, dobra, tutaj damy sobie takie beczki, a pomiędzy beczkami będzie można dać sobie okna, żeby to było po prostu jasno. Widzę, że z tej strony dajemy tutaj beczuszki, pyk, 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 dobra, o, pyk, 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 więcej beczek, więcej beczek, więcej beczek, więcej beczek, więcej beczek, o. I tylko, o, tu okno, a nie beczka, i tu beczka, a tu, ej, coś mi się pokiełbasiło. O, dobra, tutaj będzie teraz tak będzie dobrze. Eee, Miki, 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 trzeba wstawić okna, o, damy okna.
Okej, okej, się robi, szefie.
Wstawiamy, wstawiamy tutaj okienko, jeden, dwa i trzy i cztery. Tutaj będzie cztery okna, no dobra, no niech będą cztery okna. U. No trudno, zepsułem, ale to nie jest najważniejsze, bo my musimy włożyć teraz dużo Coca-Coli.
Ej, co tu się stało?
Włożymy sobie blok budowlany Coca-Cola, żeby tutaj każdy miał dużo Coca-Coli, jak już przyjedzie i zobaczy, że przyjechał taki fajny pociąg Coca-Coli, no to zobaczymy, jak po prostu zareagują na takie Coca-Colowe mm, pociągi. Dobra. Coca-Cola jeszcze tutaj na półeczce może niech wleci. O, proszę bardzo, dużo Coca-Coli. Tutaj tej Coca-Coli naprawdę, naprawdę dużo będzie. O, tutaj jest już włożone. Tutaj jeszcze damy sobie więcej, tutaj damy jeszcze więcej. E, tutaj damy może, o, jeszcze damy bloki Coca-Coli. No i naprawdę nasz pociąg wygląda naprawdę, no, kozacko. Teraz wystarczy tylko to, że my to połączymy i będziemy budować jeszcze większe tory, które doprowadzą nas do innych wiosek. I potem się przejedziemy tym wszystkim. Więc dobra, Milki, my teraz musimy zbudować jakieś fajne tory, więc zobacz.
Cudownie.
Weźmiemy sobie taki oto jeden tor, musisz sobie go skopiować. I jak widzisz...
A czemu ja nie mogę?
Czemu nie możesz?
A, już mogę.
Możesz, tylko słuchaj, musimy z nim, muszę ci pokazać, jak to się tutaj zrobi, bo tutaj mamy mały problem, bo jak widzisz, jest taka górka, ale my potrzebujemy tą górkę no jakoś pokonać, więc my musimy zrobić, czekaj, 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 już ci pokażę, o, coś takiego, pyk, pyk, pyk.
No. Mhm. Ej!
No i teraz to będzie wyglądało, nie? Ale poczekaj, poczekaj, my tutaj oprócz...
Czemu ja tak nie umiem?
My możemy również jechać na przykład do boku, więc patrz tylko to, yy, pyk. O nie! Milki!
What?
Troszeczkę chyba się coś zepsuło.
I'm sorry.
Eee, dobra, ale teraz działa, teraz działa, teraz już działa i jest naprawdę git, więc dobra, możemy sobie pojechać. Jak możemy sobie pojechać, żeby tutaj było dobrze? O, można połączyć. O, pyk. O nie, dobra, te bloki trzeba zniszczyć, żeby tutaj nie było, dobra.
Oj.
Cyk, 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 dobra, to jest już zniszczone.
Dobra, git.
I teraz możemy sobie pojechać. I pojedziemy sobie może, a no, pojedziemy dotąd. O, drzewo zniszczyłem, oj, mały problem. Ale to trudno, drzewo może być zniszczone. Jakoś tutaj chcę zrobić tak, żeby to faktycznie było takie może troszeczkę kręte nawet. Byłoby się fajnie, by się jechało. E, tutaj trzeba będzie zniszczyć tylko trochę tych bloczków, żeby nie było żadnego problemu. I pojedziemy teraz do przodu! Pojedziemy teraz do przodu, patrzcie to, pyk! Yy, I jeszcze raz, i lecimy do przodu przez wodę, popłyniemy, znaczy przejedziemy przez wodę, patrzcie to.
Nie mów, że damy radę.
Yy, no właśnie, może tutaj, to jest zbyt daleko akurat, ale może tutaj damy radę.
O, dobra, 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 tylko czy tutaj zbyt strome nachylenie, tutaj może być ciężko. O, czekaj, czekaj, można połączyć, let's go!
<gasps> Wow, działa, ale super!
Tak, tutaj, tutaj już można połączyć, tylko to trzeba będzie zniszczyć górę.
Tam mamy wioskę. Możemy tam się dostać.
Co? No to super, no to na pewno trzeba będzie do wioski się dostać, tylko gdzie jest ta wioseczka? Przed nami, dobra, to by, oni będą pierwszymi dostawcami Coca-Coli.
Tam, tam, w oddali.
Dobra, pyk, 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 proszę cię bardzo, to trzeba połączyć, bo tutaj nie połączyliśmy. O, i teraz tylko tak, zbyt ostry skręt można połączyć.
O!
I lecimy, tylko o, można połączyć i teraz patrzcie to, lecimy sobie do wioseczki villagersów, żeby villagersi mieli po prostu nasze, naszą Coca-Colkę. E, jak to zrobić?
Boże, Lolo, co ty tu robisz?
No, może naprawiać, ja tutaj stawiam tory. Ja nigdy torów nie stawiałem. To nie wiem, jak się tory stawia. Dobra, gdzie to jest?
Ja mam wiedzieć.
O, jest, można połączyć tutaj, jest dobrze. I normalnie zaraz dojedziemy tam do naszych tych. O nie, to jest zbyt ostry zakręt, więc o, można połączyć, dobra. E, teraz potrzebuję jakoś zrobić taki zakręt, żeby... A może gdzieś tutaj? O, można połączyć, dobra. I teraz gdzieś tutaj bym chciał zrobić. Jak to? O, można połączyć, let's go! Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. E, dobra, można połączyć. I my normalnie w tym momencie dojeżdżamy do innej wioski, która dostanie od nas pierwszą dostawę Coca-Coli. I te wiadomości, które były na początku, no to widzicie, my to naprawimy. Tylko no trzeba jeszcze to troszeczkę poprawić, żeby nie, nie, nic się tutaj nie zbugowało, więc musimy zniszczyć tutaj miejsce e, dirta, gdzie tutaj są te nasze tory, bo o, tak musi być, tak musi być, bo te tory są, jak widzicie, takie ciemne, czyli one są takie teraz faktycznie niedziałające, więc trzeba je tutaj, o, poprawić. O. Ej, o, to trzeba zniszczyć, halo, jeszcze ten blok muszę zniszczyć. O, dobra, zniszczyłem blok, ale ty, to czemu nadal są takie czarne?
Elegancko.
A to trudno, no dobra, no ale mam nadzieję, że w każdym razie te tory będą działały. A widzę, Milki, że ty już tutaj naprawiłaś to wszystko.
Tak, tak, tak. Ogarnęłam, no.
No to super, ale patrzcie, jak to w ogóle nasze tory wyglądają. Tylko jeszcze tutaj jest jedno miejsce, gdzie trzeba byłoby zniszczyć. O, to coś takiego trzeba byłoby to zniszczyć. O nie, nie muszę to się przebudować. O, teraz trzeba byłoby zniszczyć, jest dobrze, ale coś mi się wydaje, że tamto miejsce... E, a nie, tam się naprawiło. No to dobra, no to super. Dawaj, Milki, w takim razie idziemy nasz pociąg włączyć, bo teraz, żeby nasz pociąg w ogóle działał, musimy go skleić klejem. To jest trochę dziwne, ale musimy wziąć klej.
Co?
Bierzemy sobie oczywiście klej, żeby tutaj wszystko nam działało i trzeba to będzie ładnie bardzo złączyć. Tylko musimy zrobić tutaj niestety takie kanciaste, kanciaste rogi, bo no niestety, ale no kanciaste rogi muszą być w naszym pociągu. Więc tutaj zrobimy coś takiego, zrobimy tutaj coś takiego.
Mhm.
E, tutaj w tym miejscu również trzeba będzie zrobić kanciasty róg. O, niech będzie, niech będzie kanciasty róg w tym miejscu i w tym miejscu. I tutaj musimy zrobić kanciasty róg. I musimy zrobić kanciasty róg z tej Coca-Coli, więc tutaj damy kanciasty róg.
Tutaj kanciasty róg i teraz będzie mi się zdaje, że wszystko będzie śmigać. Dobra, zaczynamy kleić. Patrzcie, to pierwsza pozycja zaznaczona i trzeba zaznaczyć drugą pozycję, więc mamy teraz zastosowany klej na tym wszystkim, więc tutaj jest naprawdę spoko. Tutaj mamy kolejny klej, więc bierzemy sobie kolejną pozycję. Dajemy sobie tutaj, mamy wszystko zaklejone ładnie i teraz bierzemy tu i bierzemy teraz to i mamy, patrzcie, to mamy wszystko sklejone.
Już?
Tak, i teraz wystarczy, że my odpalimy nasz po prostu zamontuj pociąg. O, i patrz.
Ło!
I mamy pociąg, normalnie, który będzie jeździł. Zobacz, on się połączył. I dawaj, Miki, teraz muszę wejść do tego pociągu. Patrz to, siądę sobie może tutaj. I patrz teraz to, co my będziemy robić. My normalnie naszym pociągiem będziemy teraz ruszać. Jedziemy!
No way!
Jedziemy pociągiem, jedziemy pociągiem i nasza Coca-Cola.
Ale akcja!
Poczekajcie, ja może to jakoś tak powiększę, żeby to, patrzcie, to normalnie skręcamy naszym pociągiem. Ej, ej, ale jest jakiś problem. A nie, po prostu ja wyszedłem ze steru, myślałem, że coś się stało. Dobra, Miki, dawaj, wejdź, kliknij w ten pierwszy przedmiot tutaj i jedź do przodu, dawaj, jedź do przodu.
No.
A ja w tym momencie przyby...
A, jadę.
O Jezu!
Ła!
Co się dzieje? Nie, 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 nie!
Ła!
Nasza droga, wow, Miki, dawaj, jedź do przodu, jedź do przodu!
Ła! Dobra, rozpędzamy się, widzowie!
Dawaj, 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 dawaj.
Ej, dobra, nie, nie, nie.
Wyszłaś chyba z naszej prędkości. Za szybko jechałaś po prostu, tak szybko nie można jechać.
Chyba tak. Chyba tak, chyba tak.
Patrz, trzeba jechać powolutku, tu, tu, ale spokojnie. Wow, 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 wow.
Wow!
Zaraz wjedziemy z dostawą Coca-Coli do wioski villagersów. Zaraz tam dojedziemy.
Gościu!
Spoko, spoko, już jesteśmy prawie, że blisko, prawie, że blisko. Jesteśmy tutaj. O, o nie, o nie, jadę do przodu.
Uuu. O!
Jadę do przodu, jadę do przodu i patrzcie teraz to.
No. Ła!
I jesteśmy! Oj, o, dotarliśmy. O nie, ej.
Udało się.
Nasz pociąg, ej, poczekaj, pociąg dotarł do końca swojego toru, czyli udało się nam dojechać z dostawą Coca-Coli do wioski villagersów.
Co?
Patrzcie tylko to, no ogólnie zaparkowaliśmy troszeczkę słabo, ale to trudno.
Uhu. Ej, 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 ej! Czy tutaj nie było jeszcze jednego wagonu?
Co? E, czy my... Czy my zostawiliśmy wagon z Coca-Colą?
Czy my zgubiliśmy?
No nie, patrzcie to!
Tak! Boże!
Wagon z Coca-Colą został! No nie, nasza misja jest chyba nieudana. Chyba że y, jakoś to potem naprawimy. Ale oglądajcie następny film.